Dzień dobry z Kuźnic. Słuchajcie, wydawałoby się wolny dzień, początek wolnego weekendu, długiego weekendu. Tu o tej porze powinna być wielka kolejka. Słuchajcie, która to jest godzina? 11:30. Popytamy tutaj. Mamy tutaj taką osobę, która pewnie wszystko wie i zaraz ją zapytamy. Wolontariuszka Polskich Kolei Linowych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A jak ma pani na imię?
Nazywam się Maja.
Pani Maju. No, patrzę się na tą kolejkę, której nie ma, ale patrzę się też na kolejkę na Kasprowy. Proszę mi powiedzieć z łaski swojej, nie, najpierw powiedzieć mi, co pani tutaj robi.
Ja reklamuję naszą akcję Stacja Edukacja na Kasprowym Wierchu. To jest całkowicie darmowe. Polega to na słuchaniu przewodników tatrzańskich. Wydaje mi się, że to jest bardzo potrzebne z tego powodu, że poruszane są tematy bezpieczeństwa, tematy zasad w parku, no takie pogody, o. To też, żeby turyści wiedzieli, jak się zachować. Można też dostać nagrody i bardzo fajna akcja moim zdaniem i jak się jest na Kasprowym, to nie ma nic się do stracenia, można wziąć udział.
I pani dzisiaj rozdaje te uloteczki o akcji edukacji, no ale dzisiaj nie bardzo jest komu rozdawać.
No, to też prawda.
Co to się dzieje?
Właśnie tutaj taka trochę anomalia przez to, że jest Boże Ciało.
No właśnie.
Powinno być dużo turystów,
Mhm.
jednak coś jest nie tak.
Może te alerty burzowe, które dochodzą, wystraszyły naszych gości.
Na pewno, tak. No, tak, tak. Teraz cały tydzień praktycznie były alerty przez burzę.
Tak. Mhm. No zresztą może jest jeszcze nadzieja, bo to czy czwartek, może dopiero jadą.
Może tak, no jeszcze zostały 3 dni.
Idą teraz w procesji,
Może tak.
kończy się procesja, wskakują do swoich rumaków stalowych i jadą.
Jeszcze jest 11. Jeszcze jest 11, to jeszcze nie jest aż tak późno.
Prawda? Tak. Ale oczywiście. Także czekamy na nich. Pani Maju, bardzo serdecznie dziękuję. Jeszcze rzucę okiem tu z moimi internautami, jak to wygląda i bardzo było miło z panią porozmawiać.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiamy. Słuchajcie. Tak to wygląda, tak to wygląda. Więc jak jesteście w Zakopanem albo w drodze, to planujcie wycieczkę na Kasprowy, bo jest naprawdę, no warto skorzystać z takiej okazji, że kompletnie nie ma kolejki, do kolejki.
A pogoda naprawdę sprzyja. I oczywiście są alerty, dzisiaj znowu był alert, że być może pojawi się burza, ale one są bardzo krótkie, przejściowe. No oczywiście na szlakach, ze szlaków trzeba uciekać, jak tylko usłyszymy jakieś grzmoty albo gdzieś z daleka, że nadchodzą. Albo w ogóle jeśli wyczytamy wcześniej, że o której godzinie te burze mogą się pojawić, to lepiej z tego szlaku po prostu szybko zbiec, żeby się nie narażać na niebezpieczeństwo. Miłego dnia Państwu życzę, prosto z Kuźnic. Czekamy na Was. Do zobaczenia.